Mentor. Osoba, dzięki której na ścieżce naszego szeroko rozumianego rozwoju, czy to na polu biznesowym, edukacyjnym, w relacjach osobistych, możemy osiągać sukces poprzez czerpanie z jego doświadczeń, jego życiowych wskazówek oraz różnego rodzaju sukcesów, które już osiągnął i przetarł określone ścieżki. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego warto i w jaki sposób można znaleźć odpowiedniego mentora. Myślę, że odcinek jest interesujący dla wszystkich, którzy zajmują się szeroko rozumianym biznesem networkowym, jak również rozwojem osobistym czy edukacją. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na ten temat, no to zapraszam. Przez większość naszego życia musimy dokonywać różnego rodzaju wyborów. No są to wybory z kategorii chociażby kierunku studiów, pracy zawodowej, relacji osobistych, tego z kim się zwiążemy przez całe nasze życie, no i ogólnie również w kontekście planowania naszej przyszłości. Bardzo dobrze byłoby, ażeby te wybory były samodzielne, żebyśmy ich dokonywali właśnie samodzielnie w sposób przemyślany, racjonalny, no i żeby również były to dobre wybory, które w konsekwencji będą dla nas pozytywne i przyniosą nam szeroko rozumiane korzyści. No oczywiście są osoby, które mają określone predyspozycje psychiczne albo wychowują się w dosyć dobrym i pozytywnym środowisku, dzięki czemu są jak gdyby przygotowane do życia dorosłego i do podejmowania określonych dobrych wyborów. W wielu przypadkach jednak są osoby, które nie mają tego rodzaju szczęścia, bo albo mieszkają w nieodpowiednim miejscu, mają również środowisko, które nie wpływa na nich zbyt pozytywnie, a równocześnie edukacja czy cały system z tym związany również nie oferuje im zbyt wielu pozytywnych rzeczy, dzięki którym mogliby dokonywać dobrych wyborów w życiu dorosłym. No i tutaj pojawia się osoba mentora. Osoba mentora, czyli osoby, dzięki której możemy dokonywać właściwych wyborów, rozwijać się, czerpać z jego doświadczenia, z jego wiedzy, no i również osiągać szeroko rozumiany sukces. Sukces na polu zawodowym, biznesowym, osobistym, w zasadzie na każdym polu związanym z naszym życiem. No i tutaj również w kontekście biznesu networkowego, w kontekście edukacji, w kontekście rozwijania globalnej struktury, budowania zespołów, warto również mieć mentora, czyli osobę, dzięki której będziemy mogli się rozwijać i dokonywać bardzo dobrych wyborów na swojej ścieżce rozwoju zawodowego i biznesowego. Jednak pytanie, które zachodzi, w jaki sposób można znaleźć dobrego mentora i na co powinniśmy zwrócić uwagę? No elementów oczywiście jest bardzo dużo, ale ja w tym odcinku przedstawię kilka z nich.
Po pierwsze, jeżeli chcemy znaleźć dobrego mentora, no to powinna to być osoba, która już ma jakieś osiągnięcia, sukcesy w dziedzinie, w której my dążymy do jakichś osiągnięć i w dziedzinie, w której my chcemy osiągnąć sukces. No powinna być to osoba, która cechuje się odpowiednim doświadczeniem, wiedzą, przetarła już określone ścieżki, popełniła setki tysięcy błędów, których możemy uniknąć przy założeniu, że będziemy korzystać z jej wiedzy. Więc szukajcie osób kompetentnych, osób, które mają rzeczywiste doświadczenie, które mogą to potwierdzić i które nie mają zbyt wielu rzeczy do ukrycia, a potrafią się równocześnie dzielić swoją wiedzą, doświadczeniem, no i są nam przede wszystkim życzliwe. Jeżeli ma to być osoba, która nam pomoże na przykład w inwestowaniu na giełdzie, no to niech ma sukcesy właśnie w tej dziedzinie. Jeżeli chcemy rozwijać się na polu chociażby sportowym, osiągać różnego rodzaju sukcesy, zdobywać medale, no to niech to będzie jakiś utalentowany zawodnik, dobry trener, coach, ktoś, kto może się pochwalić rzeczywistymi sukcesami. Kolejna sprawa. Jeżeli chcemy znaleźć dobrego mentora, no to równocześnie musimy dać mu jakąś wartość. Dlatego, że mentor posiada know-how, określoną wiedzę i doświadczenie, o czym już wspominaliśmy, przetarł określone ścieżki, popełnił błędy. No i oczywiście jest skory do tego, żeby podzielić się z nami swoją wiedzą, ale nie stuprocentowo za darmo. I tutaj nie chodzi o to, żeby dawać mu na przykład rzeczy materialne, tudzież pieniądze, inwestując w jakiś biznes, czy wchodząc w różnego rodzaju współpracę. Raczej jeżeli mówimy o wartości, no to z naszej strony powinno być to zaangażowanie, chęć do tego, ażeby się czegoś nauczyć. Przede wszystkim również powinniśmy słuchać, wyciągać określone wnioski, no i również sprawdzać takie wskazówki czy wiedzę naszego mentora w praktyce. Równocześnie warto umieć przyznawać się do błędów, prosić o te wskazówki, nie wstydzić się tego, ażeby po prostu pytać, jaką ścieżką mamy podążyć. No więc po pierwsze, niech to będzie osoba, która rzeczywiście ma już jakieś sukcesy i która może oczywiście je przedstawić. Po drugie, również dajmy takiemu mentorowi wartość, czyli nasze zaangażowanie, czas, poświęcenie. Niech ten mentor widzi, że nam zależy, że chcemy się uczyć, że z naszej strony jest jakiś szeroko rozumiany wysiłek. A po trzecie, mentor musi chcieć naszego sukcesu. To jest tak jakby na zasadzie nauczyciela, który pragnie, żeby uczeń przerósł swojego mistrza.
No ja sam jestem osobą związaną z edukacją. Od wielu lat na emigracji zajmowałem się nauczaniem dzieci i młodzieży najpierw w Chinach, a teraz w Tajlandii i były to centra edukacyjne, szkoły prywatne, międzynarodowe, publiczne i za każdym razem, mając swoich uczniów pod sobą, zależało mi na tym, żeby zdobyli wiedzę, poszerzyli swoje umiejętności, a jeszcze większą satysfakcję miałem, kiedy potrafili wykonać jakieś zadanie albo zdobyli jakąś wiedzę, która byłaby wiedzą większą od mojej. Nieraz nawet podczas prowadzenia zajęć, kiedy popełniłem jakieś błędy, a moi uczniowie wspomnieli o tym, zwrócili mi na to uwagę i ja z tego powodu bardzo się cieszyłem, nie miałem jakichkolwiek pretensji, a wręcz byłem moim uczniom wdzięcznym. Byłem wdzięcznym, dlatego że wiedziałem, że oni wyciągają określone wnioski, potrafią logicznie myśleć, no i przede wszystkim zdobyli już jakąś wiedzę i przede wszystkim również pewność siebie, która pozwalała im na to, żeby zwrócić mi uwagę na popełniane przeze mnie ewentualnie błędy. Nie miałem wysokiego ego, nie byłem osobą zapatrzoną w samego siebie, w swoje kompetencje. Bardzo mnie cieszyło, kiedy moi uczniowie przerastali mnie i sami mogli stawać się ekspertami w danej dziedzinie, posiąść jakąś wiedzę, którą mogli się dzielić z innymi, no i z uczniów stawali się mistrzami, a być może w dalszej perspektywie mentorami. Kolejna sprawa. Jeżeli chcemy znaleźć dobrego mentora, no to również musimy mieć na względzie to, że nie zawsze mentor będzie miał dla nas czas. Nie zawsze będzie miał czas, dlatego że sam jest zajęty, ma określoną ilość pracy, również być może ma inne osoby pod sobą, z którymi dzieli się swoimi wskazówkami, wiedzą, kompetencjami i doświadczeniem. Również ciężko pracuje, dając przykład nam jako jego podopiecznym. Nie jest osobą, która nam tylko zaleca jakieś zadania, ale również poprzez swoje działania, poprzez przykład pokazuje nam, że równocześnie możemy też osiągnąć sukces, jeżeli będziemy pracować w taki sposób, w jaki on pracuje, albo z jeszcze o wiele większym zaangażowaniem. No i na samym końcu trzeba również tutaj dodać, że mentor to jest osoba, która doprowadzi nas do pewnego momentu, a później puści nas wolno. Dobremu mentorowi powinno zależeć na naszej samodzielności, na tym, żebyśmy potrafili sami kroczyć w dalszej perspektywie naszego rozwoju. Dobry mentor to nie jest ktoś, kto będzie nas chciał prowadzić za przysłowiową rączkę przez całe życie, ciągle nam wskazywać jakieś określone ścieżki. Raczej będzie chciał doprowadzić do sytuacji, w której będzie już na tyle pewny, że jego podopieczni będą samodzielni i będą dokonywać właściwych wyborów, no i zechce puścić nas wolno.
Oczywiście ciągle będzie nam służył swoimi poradami, wskazówkami, ciągle będzie można do niego zadzwonić, wysłać wiadomość, spotkać się również twarzą w twarz i porozmawiać na różne tematy czy problemy, chociażby to związane z biznesem, z pracą zawodową, z relacjami osobistymi, ale finalnie mentor to będzie ktoś, kto będzie chciał, żeby jego uczniowie byli samodzielni. Więc dla przypomnienia, bo akurat zajmujemy się biznesem, zajmujemy się rozwojem osobistym, ale również szeroko rozumianym networkiem, a żeby znaleźć dobrego mentora, trzeba zwrócić uwagę na kilka elementów. Po pierwsze, niech to będzie osoba, która ma rzeczywiste doświadczenie, którym może się podzielić, ktoś, kto jest kompetentny, przetarł określone ścieżki, no i przede wszystkim nie ukrywa nawet swoich porażek, a wręcz chce nas przestrzec przed naszymi błędami, no i możemy korzystać z jego wiedzy. Po drugie, mentor to musi być również osoba, dzięki której możemy wzrastać, ale równocześnie znajdując dobrego mentora, musimy mu dawać jakąś wartość od siebie. Nasze zaangażowanie, ciężką pracę, umiejętność słuchania, wyciągania wniosków, no i dokonywania dobrych decyzji. Po trzecie, dobry mentor to musi być osoba, której będzie nam zależało na tym, ażebyśmy osiągali sukces, która będzie nam pomagała w rozwoju, ale finalnie będzie ją cieszyć to, jeżeli uczeń przerośnie mistrza. Po czwarte, dobry mentor nie zawsze będzie miał dla nas czas, więc musimy się wykazać dużą dozą cierpliwości, no i nie mieć słomianego zapału oraz być po prostu osobami, które w dalszej perspektywie będą umiały samodzielnie podejmować decyzje, bo tutaj dochodząc do ostatniego punktu, dobry mentor to jest ktoś, komu zależy na naszej samodzielności i doprowadzając nas do jakiegoś punktu, do jakiegoś etapu naszego rozwoju, puści nas samodzielnie w przyszłość. Swoją drogą rozwijamy globalny biznes. Pewnie wielu z Was słyszało już na temat Szkoły Walen. Organizujemy różnego rodzaju webinary, rozmowy prywatne, sprzedajemy dobrej jakości kursy i szkolenia. Równocześnie mamy program partnerski, dzięki czemu można zarabiać. Jeżeli chcielibyście wejść w strefę online, rozwijać swój network, budować strukturę, rozwijać zespół, uczyć się, zdobywać wiedzę, umiejętności, a przy okazji zarabiać, no to napiszcie do mnie, zostawcie komentarze. Również zapraszam na webinary otwarte i rozmowy indywidualne, a dodatkowo można wziąć udział w bezpłatnych lekcjach. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że warto mieć w życiu odpowiednich mentorów, którzy pomogą nam osiągnąć sukces. Na samym końcu również będziemy mogli przekazywać swoją wiedzę kolejnym pokoleniom, które będą chciały się rozwijać. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego.